Wsiadłszy do łodzi, przeprawił się na drugi brzeg i przyszedł do swojego miasta. I przynieśli mu sparaliżowanego, który leżał na noszach. Jezus, widząc ich wiarę, powiedział sparaliżowanemu: Ufaj, synu, twoje grzechy są odpuszczone. Wtedy niektórzy nauczyciele pisma pomyśleli sobie: On bluźni. A Jezus, przejawszy ich myśli, powiedział: Dlaczego wyciągacie złe wnioski? Cóż łatwiej powiedzieć: Twoje grzechy są odpuszczone, czy też wstań i chodź? Ale byście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma władzę odpuszczania grzechów na ziemi. Zwróćcie się do sparaliżowanego. Wstań, weź swe nosze i idź do domu. I wstał i poszedł do swojego domu. A tłumy, które to widziały, z bojaźnią wielbiły Boga, dającego ludziom taką władzę. Powołanie Mateusza. Jezus, odchodząc stamtąd, zobaczył człowieka pobierającego opłaty, który nazywał się Mateusz, i mówił mu: Pójdź za mną. I poszedł za nim. A kiedy Jezus siedział w domu przy stole, wielu celników i grzeszników posilało się razem z nim i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili jego uczniom: Dlaczego nasi nauczyciele jadą z celnikami i grzesznikami? Jezus, usłysza, usłysza, usłyszawszy to, powiedział: Zdrowi nie potrzebują lekarza, tylko chorzy. Zrozumiejcież wreszcie, co to znaczy. Miłosierdzia chcą bardziej niż ofiary, bo nie przyszedł wyznać sprawiedliwych, ale grzeszników. Wtedy przyszli o jego uczniowie Jana, pytając: Dlaczego my i faryzeusze wiele pościmy, a twoi uczniowie nie poszczą? Jezus im odpowiedział: Czyż goście weselni mogą się stłumić, dopóki pan młody jest z nimi? Ale przyjdzie czas, kiedy pan młody zostanie im zabrany. Wtedy będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z nowego materiału do starego okrycia, bo taka łata rozdziera okrycie i dziura się powiększa. Nie wlewa się też młodego wina do starych worków skórzanych, bo jeśli się tak zrobi, skórzane wory pękają i wino się wylewa i marnują się worki. Ale młode wino wlewa się do nowych worków skórzanych. Wtedy zachowa się i jedno, i drugie.